Środa, 18 marca i nowe wytyczne. Pakiet pomocowy dla firm. Pensje części Polaków przewiduje się w modelu 40-40-20. Tak rząd zamierza radzić sobie z kryzysem. W dużym skrócie. Pracodawca wypłaci swojemu pracownikowi przynajmniej 40% przysługującego wynagrodzenia. Drugie 40% dołoży państwo. 20% spadnie na barki pracowników, czyli o tyle mniej wyniesie pensja niektórych Polaków. Propozycja skierowana została głównie do tej grupy, która nie może pracować ze względu na przestój w firmie.
Najważniejsza dla nas jest płynność finansowa, bo tak naprawdę odroczenie jakichś, nie wiem, ZUS-u chociażby na 2-3 miesiące, a później pytamy się dalej, przedsiębiorcy pytają się, no i dobrze, i co za 2-3 miesiące będziemy musieli płacić na bieżąco, plus jeszcze dodatkowe te 2-3 miesiące. My musimy konkretnie wiedzieć, konkretne działania, jak rząd zrobi, co zrobi i konkretnie kiedy to zrobi. No dzisiaj były deklaracje od państwa, ale to też takie, nie takie do końca, jakich oczekiwaliśmy.
Przedsiębiorcy i osoby u nich zatrudnione nie kryją obaw i szukają rozwiązań. Liczba ludzi znajdujących się w kropce jest duża. Niemal każda profesja jest zagrożona.
Ja 8 lat temu otworzyłam biuro podróży, to było moje dziecko, firma bardzo dobrze prosperowała i wszystko się zmieniło tak naprawdę jednego dnia. Ale są rozwiązania, one zostaną wprowadzone i mam nadzieję, że po prostu będą skutkowały tym, że wszyscy razem po prostu tutaj wspólnie przetrwamy z uśmiechem na twarzy.
Teraz szukamy jeszcze opcji na własną rękę. Niektórym to się udaje.
Wprowadziliśmy nowe dania, wprowadziliśmy dowóz gratis, żeby klienci mieli też tutaj pod tym względem troszeczkę lepiej, taniej. No i staramy się dowozić w każde miejsce, no być elastycznym przede wszystkim, no i tak dostosowywać się po prostu do potrzeb klientów, gości.
Inaczej pozostanie czasowe zmniejszenie pensji w najbardziej dotkniętych firmach albo zgłoszenie upadłości. Wówczas miejsca pracy znikną. Oby ten czarny scenariusz nie sprawdził się.